Yo, cześć, siemaneczko, z tej strony oczywiście Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Lodolandii, no i moi mili. Powiem tak, ogólnie myślałem, że to będzie taki przyjazny odcinek, ale okazało się, że jest serio przypał, ponieważ Aberka ma do nas serio ogromny problem, ponieważ jak to chyba każdy widzi, dostałem od niego raz, dwa, trzy, cztery tabliczki, nie? I okazuje się, że Abra jest na mnie wkurzony, moi drodzy, wiecie co? Ty w ogóle bez żadnego gadania, lecimy z tym, zaraz wam to ogólnie pokażę, o co chodzi, ale przedtem, uwaga, uwaga, w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, odcinki codziennie, więc tu jest to bardzo ważne, więc subujcie, dzwoneczkujcie, aby was serio nic nie ominęło, bądźcie na bieżąco na kanale, a my z tym lecimy, ponieważ uwaga, uwaga, też chyba o tym wiecie, że kilka dni temu nagrałem takiego pranka, jak fejkowy portal do Milionowic, nie? Gdzie na samym końcu była pułapka, więc teraz, no, jeśli chodzi o tą kwestię, dostałem od Abra tabliczki. A wiecie co? Tu jest w ogóle jeszcze jakaś agent, to niego sobie polecimy, co? Agentix! Agenciur!
Lampo, lampo, świeć mi w oczy.
Siema! Niech żyje Ameryka!
Lampo, lampo, świeć mi w oczy.
Siema, Agentix! Siema, no gościu, co u ciebie?
Lampo, <gasps> Lampa się teleportowała. To jest wina kosmitów.
Siema! Co u ciebie, byku? Co u ciebie słychać, co? Jak tam zdrówko?
Lampa się teleportowała. Stary, słyszałeś o tym?
No ja słyszałem, stary, ale co u ciebie słychać, co? Może chodź do mnie, bo mam stary, powiem ci, że przypał.
Chcesz dolara?
Tak, pewnie, pewnie, dzięki wielkie, niech żyje Ameryka. Słuchaj, stary, jest problem, zaraz ci wszystko wyjaśnię, ale chodź może zaraz do mojego lodowca, ponieważ powiem ci, że zlamiłem strasznie po całości, naprawdę powiem ci, że mega zlamiłem, więc mamy teraz taki przypał, wiesz, więc wbijaj zaraz do mnie, stary, i zaraz obczaj w ogóle akcję, obczaj akcję, stary.
Dobra, dobra, lecę, ale o co chodzi?
Jeszcze tego nie czytaj, słuchaj teraz tego, kilka dni temu stworzyłem takie zejście i podpisałem, że na samym dole jest portal do Milionowic, wiesz?
Mhm. O kurde, idę go zobaczyć.
Ale już go nie ma, już nie ma go, jakby co.
A.
I teraz obczaj to. To była pułapka i na samym dole, przy guziku, który aktywuje portal, dałem TNT.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy chcesz mi powiedzieć, że chciałeś mnie zabić teraz?
Nie, nie ciebie, nie ciebie. Ale chodzi o to...
Ale przecież ja chciałem tam pójść. To jest dla mnie zamach. Idę na policję.
Nie, właśnie nie, bo Abra w to wpadł, rozumiesz to? Abra w to wpadł.
A, <laughs> dobrze.
<laughs> Abra w to wpadł i jest na mnie mega wkurzony, wiesz, więc stary, zaraz sobie ogarniam też od niego informację, ponieważ będzie już bo więc bądźcie na odcinku do końca, my sobie jeszcze zaraz dobra polecimy. Dobra, okej. Elvisoo i Agentix, podobno cię wbiłem, ponieważ to dotyczy też ciebie, stary, wiesz, więc chodź tutaj, stary, lecimy. Zobacz, to dotyczy też ciebie.
Dobrze, ja się zamieniam w słuch.
Okej. Elvisoo i Agentix, nie wiem, który z was to zrobił, ale podejrzewam, że Elvisoo, bo to jajtarz pierwsza klasa.
Chcesz kotleta?
No powiem ci, że mam amerykańskiego kotleta już, więc nie wiem, czy chcę.
Chcesz kotleta, piesek?
Nie, jemu nie dawaj, nie, jemu nie dawaj, po co? Po co? Dobra, okej. No i zaraz tutaj lecę dalej, nie? Ale ten portal do Milionowic to chyba jakiś nieudany prank, bo nie wybuchnąłem, rozumiesz? To mój prank się nie udał, rozumiesz? Tam było chyba 12 TNT.
<laughs> To jak twój każdy prank.
Ale on powinien nie mieć się sobie zbroi, jakby serio, według mnie.
A, stary, przepołowił mnie jakiś magik, zobacz.
No. O, zaraz się naprawimy. Zaraz się agent naprawi.
O nie, jestem w połowie, stary, utknąłem.
Uratowałem ci życie, nie ma za co.
Dziękuję, Elvisoo.
5 dolarów będzie.
Nie.
Dobra, lecimy dalej. Dobra, okej, nieudany prank, bo nie wybuchnąłem. Nawet, a ty masz teraz poważny problem. Bez odbioru, co za gość XD. Zobacz, stary, czyli Abra jest na mnie, jak chyba tutaj samemu można wnioskować, mega wkurzony jednak, nie? Więc stary, wiesz co?
No, w sumie fakt.
Teraz to niszczę i zaraz do niego polecimy, stary, ponieważ według mnie trzeba do niego zrobić i prezencik, i przeprosiny, okej? Ponieważ nie sądziłem, że mi zaraz będzie groził jakoś, to bo zobacz, że mi napisał, że mam teraz problemy, nie? Że stary, powiem ci teraz tak, ja się po prostu boję, więc wolę to już powiesz, jakoś tam załatwić polubownie, niż się z nim kłócić jednak, nie? Więc stary, lecimy to załatwić, co? Więc też, moi drodzy, sobie zaraz to ogarniemy, też o tym nie wiem, czy wiecie, ale na moim kanale jest taka opcja jak wesprzyj obok guzika subskrybuj.
Dobra, dobra.
Na moim kanale, moi drodzy, każdy wspierający otrzymuje w komentarzach i na czacie live'ów swój własny zielony nick, otrzymuje obok niego swoją własną ikonkę żelaza i otrzymuje swojego własnego kurczaka, więc też go polecam, serio, guzik wesprzyj obok guzika subskrybuj w ogóle. Dlaczego w moim domu? Dlaczego dosłownie wszędzie w moim domu są endermany? Halo, gościu, idź sobie stąd. Okej, zniknął na całe szczęście.
Enderman, siemano kumpel.
Nienawidzę ich, dobra stary, czemu to w ogóle wbiliśmy, co? Aha, lecimy teraz do magazynu, bo sobie teraz polecimy do magazynu jeszcze.
Ty masz tu magazyn?
No właśnie, jest na samym dole, więc nie wiem, po co tam wbiłem do góry, wiesz, naprawdę to było głupie. Dobra, on był chyba tutaj, no tu jest magazyn, więc sekundka. Stary, ogólnie też sobie tutaj ostatnio biegałem i spotkałem tego gościa od trójzębów, nie? No ja tutaj ogólnie powiem ci, że z chęcią by sobie dał Aberce jakiś trójzębik, no.
No.
Ponieważ mam już i tak swój nie potrzebuję go, nie? Więc stary, stary bym zaraz go opylił jakoś. Jeszcze bym tutaj z chęcią jakoś podarował, co by można było mu podarować właściwie, co? Bo tak stary powiem ci szczerze, on name tagi, ponieważ mamy od tego swoich jednak villagerów, więc mamy tego sporo, nie? To można było mu tu jakoś, nie mam pojęcia, chociaż jednego tutaj opylić, czemuż by nie w sumie. Dać mu jeszcze, czekaj, co by to można było mu właściwie dać, co? Jak myślisz, co? Co potrzebuje Aberka? Co potrzebuje Abra Minecraft?
No nie mam pojęcia, nie wiem, pewnie potrzebuję dolara.
O. O, to potrzebuję też na pewno, więc mu też go zaraz damy. Powiem ci, że dolar to jest, powiem ci tak szczerze, że odpowiedź na wszystko, jakby naprawdę, stary, to jest na wszystko odpowiedź, nie? I też teraz powiem ci, że potrzebuję jakiejś skrzynki, żeby w ogóle mu to jakoś, wiesz, ten prezent zrobić, więc sekundka, to teraz jakoś zgarniemy. Okej, silk trzeba, że mówię nawet opylę, ponieważ no mango już na swoim klopie, więc nie potrzebuję tego więcej. Dobra, bloki sianka, bo to ponieważ potrzebuję pewnie kolega chlebków jeszcze jakieś, więc serio, to powiem ci, że to można było zrobić serio taki, powiem ci, że prezencik właśnie, ponieważ tego też nie ukrywajmy. Każdy dobrze wie, że jak Abra się mści, to kończymy źle, nie? To jest stary tak i tak jest to właśnie od zawsze, nie? Więc serio, według mnie Agentix musimy się zaraz po prostu postarać, nie? Ponieważ jak teraz mu zejdziemy za skórę, on też weź pod uwagę, że podejrzewa również ciebie, nie? Masz to...
Ale dlaczego on mnie podejrzewa? Przecież to ty zrobiłeś.
Napisał Elvisoo i Agentix, no właśnie, ale on o tym nie wie, że to byłem tylko ja, więc też...
No to ty musisz się przyznać, to byłeś ty.
Nie muszę Agentix.
Ale ja się nie będę przyznawał do tego.
Dobra, ale słuchaj, teraz po prostu zróbmy wspólny prezencik tylko po to, aby nie był już zły, okej? Co ten stary myślisz, co?
Mogę ci pomóc, ale ja się pod to nie podpisuję.
To się pod to nie podpisuje, to ja się podpiszę po co to? No dobra, no niech ci będzie Agentix, no niech już po prostu ci będzie, okej, może jakoś teraz to. Ja bym jeszcze tutaj w ogóle dał jakieś, nie mam pojęcia, książeczki, tutaj takie właśnie temeczki, które byłyby tak bardziej, bym mówił, że survivalowe, nie? Niż takie mega, mega cenne itemki jednak, nie? Żeby koledzy się one po prostu przydały i tyle w temacie, nie? Żeby to nie były jakieś tam, wiesz, mega ultra drogie Rolexy, żeby to nie były jakieś Mustangi, Cadillaki. Chodzi o to, żeby kolega dostał jakieś tam po prostu, wiesz, budowle, surowce, żeby mógł czegoś tu sobie po prostu skromnie żyć w swoim tam stylu, nie?
Więc czekaj, czy mam w ogóle jakieś tutaj itemeczki w tym miejscu, czy nie? Czy to nie mam absolutnie żadnych itemeczków, co? Chyba tu właściwie jeszcze nic nie ma, bo ten magazyn jest jeszcze gotowy, więc też moi drodzy, o to nie wiem, czy wiecie, ale na moim kanale macie live codziennie o godzinie 18, więc też bądźcie na bieżąco, żeby was tam absolutnie nic nie minęło, ponieważ to jest, powiem wam, że też serio ważna kwestia, aby być na bieżąco, a my lecimy. Czekajcie, co można jeszcze mu tutaj ofiarować właściwie, co? Ponieważ według mnie Abra ma to, co potrzebuje, czyli wszystko jakby naprawdę, chyba mu nic nie potrzeba.
No ja nie wiem, co moglibyśmy mu dać. I tak, wiesz, stary, musimy się w końcu na coś zdecydować, bo tak już biegamy tu za długo i...
Jakby serio. Dokładnie. Znaczy wiesz co, ja tutaj mu ogólnie już tutaj dałem jakiś tam lód, węgiel, wełnę, cegły, drewno, coś w tym stylu właśnie, nie? Żeby on miał jakieś tam itemeczki takie do przetrwania bardziej. Wiesz co, nawet mu nie daję zapalniczki, bo się boję, że mi po prostu dom spali, więc no, chociaż chyba, nie wiesz, to Abra taki nie jest, dam mu zapalniczkę, czemuż by nie, ponieważ on jednak taki nie jest, zauważmy, nie? Dam mu...
To ja mu dam...
No. To jest wspólne od nas dwóch, nie?
O!
Od razu.
O!
Co mu dasz?
O!
Tu nic nie ma oprócz moich demków.
O!
O nie, przegiąłeś, chociaż nie, bo on to uzna za śmieci, jakby ja już mu dałem drewno, <laughs> tyle chyba wystarczy, stary, nie? O, lampki, bo też potrzebuję światła u siebie w domku, to jest też bym mówił, że pewne, że mu zaraz ofiarujemy. Dałbym mu jeszcze jakieś te dwie skrzyneczki, dałbym mu drabinki.
<laughs> Myślisz, że Abra by się ucieszył z jakichś drobniaków?
Myślę, że tak, a co?
To łap.
Co tam masz? Okej, no w sumie, <laughs> czekaj, no to podpiszmy drobniaki.
<laughs>
Dobra, niech będzie, drobniaki. Drobniaki, okej. Dobra, i jeszcze damy tutaj sobie w nawiasie, nie podrobione, żeby też o tym wiedział, że to są oryginalne drobniaki, nie?
Mhm.
Dobra, więc bardzo ważna też ta informacja. Dobrze, tu chyba już nic takiego nie ma ciekawego. O, dioryt mu damy, ponieważ dioryt powiem ci, że też nie potrzebuje, a wiem, że on go nawet lubi, więc mu też go zaraz podarujemy. Dałbym mu jeszcze cokolwiek, <laughs> ale tu są skrzynki puste, naprawdę. Są skrzynki puste. O, stack dirta. Może się przydać do jakiejś tam, wiesz, budowli. Dałbym mu jeszcze jakiś może tutaj obrazek. Patyki mu damy też, why not w sumie, ale damy ich tylko 10. Damy mu strzały jakieś, żeby kolega miał też czym strzelać tutaj. Damy mu nożyce, damy mu, sadzonkę i refila. O, chyba spoko, nie? Chyba mu tego wystarczy, stary, więc nawet tylko tam teraz polecimy.
No, myślę, że tak.
No bo jest, i tak powiem ci, że to już i tak jest sporo, nie? Więc serio, według mnie wystarczy na totalne spontanie, nie? Więc śmiało, lecimy zaraz sobie do bereczki i na pierwszy tutaj początek piszę informację. W ogóle też tutaj mam taką fajną tabliczkę.
No, no.
Ulica Lodowa 12 do Abry. <laughs> Ulica Lodowa 12, jak to fajnie brzmi, nie? Żeby u nas były takie właśnie tutaj akcje.
Lodowa 12, ale przecież nie ma 12 budynków. O czym ty mówisz?
Są drzewa, okej, są drzewa! I też, moi drodzy, to właśnie ścieżkę sobie robiliśmy na live'iku, mega polecam moje live'iki. I lecimy też, i wam, moi drodzy, mega polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje obecnie codzienne odcinki z Bedwars, więc też subujcie mój drugi kanał, polecam bardzo gorąco, link w karcie w opisie, Elvisoo Games, a my tu już stary oczywiście piszemy. Okej, szanowny, szanowny, szanowny właścicielu tej
Tej posesji.
Oraz przepięknego miasta Lodolandia z niezwykłą przykrością. Przykrojścią, przyznajemy się,
Nie pisz, stary, stary, poczekaj, ale mówię mi, ja nie chcę w tym uczestniczyć. Ty zrobiłeś to, ja cię tylko tutaj mentalnie wspieram.
Dobrze. Okej. Do pranka na tobie. Okej. Z całego serca przepraszam. <laughs> Przepraszam. Nie, okej. I gwarantuję, że nie miałem złych intencji. <laughs> Dobre, dobre, okej. Otrzymujesz ode mnie mały podarunek w ramach przeprosin, w ramach rekompensaty.
Rekompensaty. <laughs>
Okej, serduszko tu mu jeszcze dam i dopiszę z poważaniem
Poważaniem. Elviso Minecraft.
Elvisoo Play Games. Okej, dobra, okej, nie, no, to się nie zmieści, okej, dobrze, więc spoko, udało się. O, co nie bije?
Stary, gramy w chowanego?
Zaraz, czekaj, muszę dodać tą skrzyneczkę, żeby kolega miał do mnie informację, więc spoko, info już jest, teraz tylko damy mu skrzyneczkę, więc damy mu tutaj na pewno ten lód, damy mu go tak jakoś, żeby to ładnie wyglądało jeszcze. Tu mu wciśniemy tą książkę na Silk Touch, tu mu damy tego name taga, tu wbije nawet dolar, tu sobie wbiją cegły, żeby kolega był taki tutaj właśnie na tym serwerze majętny. Dobra, okej, damy nawet tutaj gościu normalnie wungla troszeczkę, drewno też powiem wam pewnie, czy potrzebuję, ponieważ każdy potrzebuje drewna, to jest nierozłączny element Minecrafta. Damy mu tu jeszcze, wiecie co, nawet to może jakoś teraz to tak posegregujemy, żeby było bardziej wszystko ładnie tutaj ogarnięte. Damy mu też tutaj jakoś tutaj ten diorycik, damy mu te tutaj dywaniki, żeby też jakiś tutaj kolega miał dywany. Damy mu tutaj w tym miejscu sianko, tu mu damy to, tu mu damy to, tu mu damy tamto, tu mu damy tamto. No i cóż, taki właśnie jest prezent tabelki, więc powiem wam, że nawet spoko, więc moi drodzy, w tym momencie subujcie kanał, jest to mega ważne i módlmy się o to, aby Abra nie był zły i nam wybaczył, okej, więc mega dziękuję, subujcie kanał, żeby was absolutnie nie ominęło nic, ponieważ na tym kanale macie odcinki też codziennie, więc subujcie i dzwoneczkujcie, żeby tutaj serio was nie ominęło absolutnie nic. I jeszcze polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie też moje codzienne odcinki z Bedwarsów, więc mega gorąco polecam go też tam subskrybować oczywiście, link w opisie, w karcie, wszędzie sobie możecie tylko znaleźć, nie? I też poza tym wam bardzo polecam mojego Instagrama, Elvisoo Podłoga Official, na nim macie oczywiście moje zdjęcia i relacje, więc teraz jeszcze serio followujcie, nie macie konta, stwórzcie konto, followujcie, ponieważ w tym momencie lecimy po 20 koło followów i za każdego będę mega z całego serca wdzięczny, więc to było w tym odcinku na tyle, a jeszcze poza tym wam mega polecam na moim kanale opcję wesprzyj, obok guzika subskrybuj, no i też tutaj powiem wam tak szczerze, że no, boję się tego troszeczkę, ale tak w sumie chyba nie może być za taki prezencik zły, nie? Taki tutaj materiał fajny, więc według mnie nawet spoko. Dałem mu może jeszcze jakoś tej lampki, chociaż no nie chcą wejść, więc spoko, dobra, więc mega dziękuję. Widzimy się na odcinku jutro. Siemaneczko, eleczko i przeogromne, przenajwiększe, przeogromne yo!